Cześć, cześć, siemanko wszystkim, ja nazywam się Olo, witajcie w kolejnym materiale na tym właśnie kanale. Mam dla was bardzo fajną informację. Jest wipe, wipe jest przewidziany na jutro. Wy to oglądacie 26 oczywiście października. Godzina myślę, że tak około 20 będzie, zanim to oczywiście nagram i oczywiście wyrenderuję. I jutro koło godziny 10, 11, 27 października będzie patch. Będzie patch, który będzie trwał 2 godziny. No i oczywiście będzie wipe, nowa mapa, kryjówka, no i te wszystkie nowości, co widzieliśmy oczywiście na trailerze ostatnim. Wszystkie informacje są oczywiście na grupie, serdecznie zapraszam was na grupę, link macie oczywiście w opisie. No i co? Miłego oglądania, jeżeli wam się materiał spodobał, zostawcie subika, lajkacza, no i do oglądania. Zapraszam, ale będzie zabawa. Uuu. Ale do kogoś te boty strzelały, czyli ktoś gdzieś tutaj może jeszcze być. Jestem tego ciekaw. Czy ktoś tutaj gdzieś jeszcze siedzi? Fajnie by było, jakby jakiś gracz mnie zabił, nie? Taki prezencik komuś na ostatnie godziny przed wipe'em sprezentować 10 milionów w plecaku. A masz! A co? Kto bogatemu zabroni, nie? Mam jeszcze parę pomysłów, jak można fajnie pograć sobie w Tarkowa przed wipe'em, ale oczywiście to będzie w dalszej części tego materiału. Krzaki. Ktoś jest za trójką. Słyszycie krzaki? Ktoś idzie za trójką i będzie wchodził od strony auta. Ty, a co myślicie? O takim sposobie?
Cease fire! Hold your fire.
Nie, nie, nie.
Cease fire!
Nie, nie, nie. A to Bambol! Ojoj! Balbolololo.
I see the enemy.
Bambolololo ma 10 milionów tutaj. Typie. Proszę to brać. 10 milionów dla ciebie. Bierz to, koleś. Bierz. Masz, ty, koleś, masz. Łap to, Boże święty, ty. Bambolololo, ty. Bambolololo. Bierz wszystko. Wszystko bierz. Normalnie, aż ci gammę dam.
O, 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 bot idzie. O, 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 bot, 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 poradź sobie, Bambol, Bambol, nie! Czy on przeżył? Nie wiem, nie! Jak on to zginął? Nie! Tam gamma! O nie! Nie, on przeżył, mam nadzieję, że przeżyłeś. Przeżyj to, Bambolu, tam masz moją gammę i 10 milionów kasy! Musisz przeżyć. No nie wierzę, ty. Tak bot mnie porobił. Ech. Kolejny plan jest taki, żeby położyć scavboxa gdzieś na drodze lub na jakimś parku, no wiadomo, na jakimś tam polu. I ciekawe, czy ktoś to zauważy i podejdzie do tego. Jestem bardzo, bardzo ciekawy. Na drodze, gdzieś na środku mapy. No jesteśmy niedaleko właśnie najlepszego chyba miejsca na taki troll, czyli po prostu rzućmy sobie na drogę, gdzieś tutaj koło autobusowego. Ja się pójdę przykampić i z daleka będziemy obserwować, czy ktoś w ogóle tam podejdzie i sobie tego scavboxa zabierze. Ale musimy chwilę poczekać, żeby przeskoczyć. No już gammy nie mam niestety, ale naprawdę <laughs> aż byłem zdziwiony, że jeszcze da się spotkać kolesia na haczetce przed wipe'em. Jutro jest wipe, godzina 10, 11 rano jest wipe, przynajmniej według tego, co twórcy tak twierdzą. A ludzie jeszcze na haczetkach latają. Dobra, damy tutaj, na środku. O, boty słyszę. O, niedobrze, niedobrze, zaś boty. Ej, ja chcę tu trollololo zrobić, boty.
Stop hiding!
Halo. Dajcie mi spokój.
I see the enemy!
Ej, jejku, jejku, teraz będę się zabawiał z bot... Nie! Rzucił mi granata! Teraz będę bawił się z tymi botami, no. Ty, ja z fala strzelam. O, tamten się patrzy, widzicie to? Dobry? Na razie? <laughs> Dzięki, że w ogóle postanowiłeś do mnie nie strzelać. Tylko mogłem sobie przeładować magazynek. O, kolejny. W głowę, w głowę, wyżej. Dobrze, dzięki. 3 boty zabite. Gdzie ja bym musiał się ustawić, żeby mieć dobry spawn? O nie, koleś na mnie patrzy. O, zginął. A to był może potencjalny właśnie biorca, nie wiem, tego mojego scavboxa. Ajajajajaj. No ale dobra, to miałem zobaczyć, tak, żeby ktoś tam postawił tego scavboxa. A może ten koleś właśnie widział tego scavboxa, ty, i nawet do mnie nie strzela, bo był zaskoczony. Co tu się stało, ty, scavbox? Scavbox leży, ty. Co tu się stało?
Dobra, ja bym musiał gdzieś znaleźć sobie fajne miejsce. Na daleko. Może gdzieś tam u góry, może będzie fajny na to widok, nie wiem. Ja bym się tutaj gdzieś u góry ustawił i z lunetki sobie obserwował drogę, czy ktoś w ogóle podejdzie tam, nie?
What is this shit? What is your problem?
O!
Ask me later. I don't know right now. All right, I'm on it.
Ty, gracze to są.
Can't hear you. Cover me! What? Never mind. I gotta stay focused. I'm sick and tired of all.
<laughs> Co? <laughs> Co tu się dzieje na tej mapie, ty? Nie wierzę. Co to było? Ale musiał się zdziwić koleś, nie? Czy ja stąd będę widział? O, nie będę widział drogi niestety. O, ktoś biegnie. Czemu przed wipe'em biegają bambole? Ty, co się dzieje? Czemu spotykam już po raz trzeci jakiegoś gracza, który tak naprawdę nic na sobie nie ma? Dobry? Z pistoletem przyszedł. No popatrzcie na niego.
Never mind. I gotta stay focused.
Wiecie co? Przeniosłem trochę dalej ten scavbox, bo myślę, że tutaj szybciej ktoś zauważy niż tutaj za tą barykadą. Nie wiem, czemu on znika w ogóle, jak nie patrzę się na niego, ale on tutaj jest cały czas. Tam jakieś osoby strzelają, więc chwilę jeszcze poczekamy. No i zobaczymy, czy tak naprawdę ktoś tu podejdzie pod tego scavboxa, czy w ogóle ktoś się zainteresuje tym na środku drogi, nie? Wiecie co? Powiem wam szczerze, już tak dobre 20 minut leżę. 25 nawet minut leżę. Trzęsie mi się celownik, bo nogę mam złamaną, a nie mam już leków. Bo zapomniałem, że były w gammie, którą <laughs> wyrzuciłem tamtemu typkowi. No i nie wiem, czy to jest sens, czy sens jest właśnie takiego trollolo, bo nikt tutaj jeszcze nie przeszedł. Ani jeden bot, ani jeden scav gracz, ani jeden gracz, więc... Były strzały, były granaty na konstrukcji, ale jak widać, no nikt chyba nie chce podejść do tego. Także myślę, że to zostawimy w spokoju i po prostu lecę dalej z jakimś innym pomysłem, ale zaraz się dowiecie. Oczywiście jakim.
Myślę, że tyle kart chyba starczy, nie? No. Te wszystkie karty są warte około 20 parę milionów. Także gruby rajd, 20 milionów na sobie. Zobaczymy, kto będzie tym szczęśliwcem. O. Nie wiem, co się dzieje na razie, czekajcie, bo nie wiem skąd, chyba tutaj, po lewo. To stąd, czy nie? Się zagubiłem już na tej faktorce. Albo on jest na dole może. A, był jednak tutaj, no. No i koło ciebie 24 miliony poszły. Szkoda. No szkoda. Ale co zrobić? On był gdzieś za mną w ogóle, nie wiem, gdzie on się zrespił, żeby... A o, tu był bambol! Do niego to strzelało. Kurde. To dobrze, że tam był ten bambol. Bo przynajmniej dzięki temu nie zabił mnie ten gracz. Dobra, możemy jego emeczkę wziąć. I lećmy dalej. Zobaczmy, co ciekawego jeszcze wyjdzie na tym rajdzie. Przypominam, 24 miliony. Już nie mam 24 miliony. Także przypominam, jest to rajd oczywiście taki trollolo. <laughs> No nie zobaczyłem tego kolesia, gdzieś się skampił. Ale koleś ma 24 miliony, także gratuluję. No i myślę, że tyle termo na pewno się komuś przyda. Dlatego poszliśmy na nocną faktorkę. Komuś rozdać te termo, tak? Kto zabije Olo, ten ma termo. Ile tego termo tutaj jest? A, z 20 sztuk. Jedna sztuka 150 tysięcy, 130 tysięcy na rynku. No to czyli tak ładnie. Ktoś sobie zarobi parę milionów. Także chodźmy, zobaczmy, co ciekawego tu się wydarzy. Aha, rozumiem. Bocik jeden. Bocik drugi. Same boty na razie, z tego co słyszę. No nie ma tu nikogo. Same boty.
Halo, gracze? Mam dla was tutaj parę milionów w plecaku. Halo? No gdzie oni są, no? Może nikogo nie ma? Może się boją wyjść? Może nie wiedzą, że wipe się zbliża. Coś chodzi u góry? Słyszę metal? Tak, słyszę metal. Teraz słyszymy dół, czyli łazienki. Bot sobie gdzieś tutaj chodzi pewnie po tych łazienkach. Ta, bot. O! Ole mi przylatarkował. Jeden, drugi, dzień dobry. Naprawdę tutaj nikogo nie ma? Halo, zabij mnie jakiś gracz. Gracz. Poproszę gracza. Gracza poproszę. Nie boty. Au, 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 au. Jezus. Te latarki naprawdę na noc to działają bardzo dobrze. No nie ma tu nikogo, no. Naprawdę. Czy na nocnych faktorkach w ogóle można spotkać gracza? Takie mam pytanie w ogóle, no. To może to był błąd. Pójść na nocną faktorkę. Jeszcze pójdziemy na dół. Zobaczymy sobie jeszcze podziemia. Nie no, w sumie tu się zrespiłem, więc tutaj raczej nikogo nie będzie. A jakiś bot tutaj gdzieś gada. Dobry. Dobry. No nie ma nikogo. No nie ma nikogo na tych faktorkach, widzę, no. Przebiegłem całą faktorkę. Oprócz botów nie znalazłem nic.
Damn, they're still breathing.
Otwórz mi te drzwi, no. Tu coś było. Czy to był gracz? Bot?
I see the enemy.
Au, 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 au. Dobra, weźmiemy go z haczetki. Aj, nie mam staminy! Nie mam staminy! Granat! Szybko! Jezus! Nie mam staminy. Chciałem z granata go zabić. Ale widzę, że nie mam staminy. Dobra, poczekajmy na staminę. Zaraz pójdziemy tam z haczetką. O, coś podchodzi. Dobra, to rzucimy jeszcze jednego granata. Jeszcze jednego, tak żeby się poturlał. Zaraz tam wejdziemy. No!
Kill you all, bastards!
O, to było dziwne. Widzicie? Jeden bot, dwa boty w sumie, nie potrafili mnie zabić na, no, za jakieś 15 strzałów. A tu czasem jeden taki strzał i ciebie nie ma. No ale widzicie, w nocy widać, nikt nie gra. No może ktoś tam znajdzie moje ciało i sobie zgarnie całego full staffa i 15-20 noktowizji, znaczy termowizji bardziej. O, dobra, lecimy dalej. No i tym sposobem pożegnamy sobie ten patch, a przywitamy kolejny patch, który będzie jutro. Także praktycznie tutaj mamy z jakieś, nie wiem, 15 milionów albo i więcej. Więc to będzie najprawdopodobniej ostatni rajdzik na dzisiaj, na ten patch. I będziemy już czekać tylko na kolejny patch. Dobra, lećmy. Zobaczmy sobie tutaj tego spawna. O tam ktoś wszedł sobie, ale już nie idzie. Dobra. Tu nikogo nie ma. Czy to był bot, czy to był gracz? Zobaczmy sobie. Szybko patrz. Padł na jedną pestkę tak naprawdę. Co to było? To był gracz. 32 poziom. Ubrał się po prostu w skawa. No dobra. Widzisz, koło ciebie, kurde, biega. Full staff ma w sobie, no z jakieś 20 milionów około. A ty padasz na jedną pestkę. No co zrobić, co zrobić? Dobra, lećmy do góry. Dobra, tutaj nikogo nie ma.
Tu widzę też nikogo nie ma. Zobaczmy na dole. Tu otwórzmy, bo tu zamknięte. I coś tam widzę. Dobra, padł. O, nie, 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 nie. Ile tam jest botów? No nie chciałbym od bota paść, ja bym wolał, żeby gracz mnie zabił. Także... Wyjdźmy tak, wyjdźmy tędy. Wyjdźmy... O, właśnie, gdzieś tam jest gracz. Wyjdźmy tędy. Omińmy sobie te boty. To może nie ominiemy tych botów. Bo widzę, że te boty mnie prześladują teraz. Ale pójdźmy tędy, na dół. Tu powinien być gracz. No nie ma. No nie ma. Nie ma. Gdzie ten gracz? Nie wiem. Czekajcie, przeładujemy sobie na szybko. Och, żeby tyle mieć kasy po wipe'ie, to by było fajnie, nie? Dobra, idźmy tędy. Idźmy tutaj. Halo, gdzie są gracze? Mam do rozdania tyle milionów? Czy ja tutaj startowałem? Nie, ja tutaj nie startowałem. Więc tutaj musi być gdzieś gracz. On poszedł najprawdopodobniej tutaj. Tu z tyłu? Nie ma. Halo, graczu? Chyba padł od botów, co? Tak, tam coś chyba. O Jezus! Co to? No tak. To jest chyba podsumowanie tego przedwipe'owego eventu. Dzięki bardzo, że byliście ze mną w tym wipe'ie. Mam nadzieję, że będziecie w kolejnym wipe'ie, który według twórców będzie jutro. Jeżeli to dzisiaj oglądacie, czyli 26 października, jutro między 10 a 11 czasu moskiewskiego będzie patch wprowadzany. No, potrwa on 2 godziny i po 2 godzinach będziemy mieć wipe i nowy rozdział, nową mapę, nową kryjówkę. No i generalnie jest naprawdę dużo tych elementów. Oczywiście zapraszam jutro Was na kanał, będzie na pewno prowadzony live, będzie nowy materiał na kanale na pewno, ponieważ najpierw chcę nagrać dla Was pewnie jakiś filmik, a potem odpalić live'a. Także zapraszam serdecznie na jutro, dzięki, że byliście, łapeczki, suby mile widziane. Do grupy Was zapraszam, tam wszystkie informacje. Standardowo na 300 osób na grupie zrobimy sobie giveaway, a zostało niewiele, bo 18 osób do końca, do 300 osób tak naprawdę, więc co? Zapraszam Was tam, widzimy się jutro w kolejnych materiałach, w kolejnych live'ach. Na razie, cześć!